W cieniu historii cichy dylemat dręczył serca i umysły ludzi, wywołując szepty na uliczkach i modlitwy w katedrach. W czasach, gdy dziedzictwo znaczyło wszystko, ukryte pytanie prowadziło wielu w podróże pełne rozpaczy i nadziei. Witajcie, podróżnicy historii. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak mężczyźni w średniowieczu radzili sobie z wyzwaniami związanymi z męską bezpłodnością? Czy to zawsze kobiety były winne? Dołączcie do nas w tej fascynującej podróży odkrywczej. Zostawcie najpierw super like, a bez dalszej zwłoki zaczynajmy film. Szepty w wioskach. Na wąskich uliczkach europejskich wiosek w XII wieku szeptano bez przerwy. Czy on nadal nie ma dziedzica? Swing pytano, patrząc podejrzliwie na dom kowala. W tamtych czasach rola mężczyzny nie ograniczała się tylko do jego zawodu. Miał także obowiązek kontynuowania swojego rodu. Na targach we Francji i jarmarkach w Niemczech często można było spotkać starsze kobiety wymieniające się tajemniczymi recepturami, które miały rozwiązać problem męskiej bezpłodności. Cichy przekleństwo. Na dworach królewskich brak męskiego dziedzica był cichą tragedią. Zrozpaczeni królowie szukali lekarstw w szkockich górach lub we francuskich dolinach, wierząc, że zostali przeklęci przez rywali lub nawet wiedźmy. W zamkach Doliny Loary krążyły opowieści o królach, którzy nocami odwiedzali wróżbitów, próbując odkryć, czy zostali przeklęci, czy bogowie po prostu na nich nie łaskawili. Podczas gdy niektórzy wybierali mistyczne rozwiązania, inni szukali porad medycznych w rozwiniętych arabskich miastach, takich jak Cordoba. Babcine lekarstwa, ach, domowe sposoby. Kto nie słyszał o naparach z ziół zbieranych o północy lub kąpielach w świetle pełni księżyca zalecanych przez babcie w irlandzkich wioskach? Na jarmarkach w Hiszpanii sprzedawcy obiecywali amulety i mikstury zawierające esencję męskości. Czy działały, czy nie, przy ognisku opowiadano wiele historii, a uśmiechy towarzyszyły opowiadaniom o zabawnych, a czasem żenujących próbach. Dylemat szlachty. Szlachta i rodowód zawsze szły w parze. W sercu Anglii majestatyczne zamki, takie jak te w Warwickshire, rozbrzmiewały dylematami panów i dam obawiających się o koniec swoich dynastii.
Czy problem leży w nim, czy w niej? Na dworach w Paryżu i w salonach Wenecji bale stawały się scenami obserwacji i spekulacji. Często pary szlacheckie szukały porad u wędrownych lekarzy, którzy przynosili egzotyczną wiedzę z dalekich krajów, takich jak Indie. Kościół i boskie próby. Wpływ Kościoła w średniowiecznej Europie był niepodważalny. Watykan w Rzymie często poruszał kwestie życia codziennego, a bezpłodność nie była wyjątkiem. Wielu uważało ją za boską próbę lub karę. Niektóre rodziny w rozpaczy pielgrzymowały do miejsc świętych, takich jak Santiago de Compostela w Hiszpanii, mając nadzieję, że pielgrzymka rozwiąże ich problemy. W międzyczasie mnisi w klasztorach, jak te w Cluny we Francji, byli często proszeni o modlitwy, błogosławieństwa i rady w tej sprawie. Satyry w tawernach, tawerny, schronienie dla humoru i kpin. W tawernach od Lizbony po Moskwę trubadurzy i bardowie czerpali z historii o bezpłodności mnóstwo materiału do swoich satyr. Próbował wszystkiego, nawet tańca pod księżycem, śpiewali, wywołując śmiech widowni i napełniając pomieszczenia muzyką i żartami. Wiele z tych pieśni pochodzących z brzegów węgierskich rzek lub równin Polski stało się popularnymi i podróżowało po Europie, przypominając w komiczny sposób o powszechnym dylemacie. Uczeni i ich teorie. Powstające uniwersytety średniowiecznej Europy, takie jak te w Oksfordzie czy Salamance, stały się centrami dyskusji i nauki. Uczeni, zanurzeni w swoich manuskryptach i starożytnych tekstach, gorąco debatowali na temat możliwych przyczyn bezpłodności. Niektórzy pod wpływem nauk Arystotelesa i innych greckich filozofów wskazywali na brak równowagi w humorach ciała. Inni, spoglądając w nocne niebo z obserwatoriów w Andaluzji w Hiszpanii, zastanawiali się, czy planety miały wpływ na tę zagadkę natury. Wojny i dziedzice. Brak dziedziców nie był tylko osobistym problemem, ale także politycznym. Na polach bitew rozciągających się od Normandii po serce Czech, wodzowie i rycerze, obawiający się braku potomstwa, przyjmowali ryzykowne strategie, aby ugruntować swoje dziedzictwo poprzez bohaterskie czyny. Jeśli nie mogę mieć syna, to przynajmniej umrę jako bohater. Głosili, wieszając swoje tarcze w zamkach, takich jak Carcassonne we Francji. Takie myślenie często kształtowało geopolitykę, a sojusze i traktaty były pod wpływem poszukiwania prawowitych dziedziców.
Niezwykłe rozwiązania. W desperackim poszukiwaniu odpowiedzi ludzkość pokazywała swoją kreatywność. W nadmorskich miastach Włoch opowiadano historię o mężczyznach, którzy szukali odmładzającej mocy morskich wód. Zaaranżowane małżeństwa stały się powszechną praktyką, w nadziei, że nowy partner może być kluczem. A w Danii, w obliczu niepewności co do dziedzictwa, uznanie dzieci spoza małżeństwa stawało się mniej tabu, zapewniając ciągłość nazwisk i rodów. Wyrok lat. W miarę jak Europa zbliżała się do końca średniowiecza i początku renesansu, rosła wiedza o zdrowiu i ludzkim ciele. Lekarze we Florencji i aptekarze w Antwerpii zaczęli bliżej badać przyczyny bezpłodności, kładąc podwaliny pod nowoczesną medycynę. Historie i tajemnicze rozwiązania z przeszłości zaczęły być postrzegane z większym sceptycyzmem. Niemniej jednak fascynacja podróżami, walkami i triumfami tych, którzy stanęli w obliczu tego dylematu, była nadal przekazywana od placów w Atenach po salony w Sztokholmie. Na ścieżkach przeszłości uczymy się, że za każdym sekretem kryje się lekcja. Ludzkość zawsze znajdzie sposób, aby śmiać się, kochać i trwać, nawet w obliczu niewytłumaczalnego. Wasza interakcja jest ważna dla rozwoju naszego kanału. Zostawcie komentarz. Nie opuszczajcie filmu bez pozostawienia super like i udostępnienia go. Zostańcie w pokoju. Zostańcie z Bogiem.